Każdy wampir ma swoją własną unikatową zdolność, którą rozwija przez setki lat. Dlatego tak trudno nas sklasyfikować. U Dettlaffa najsilniejszy jest instynkt stadny. Dettlaff lepiej czuje się w towarzystwie niższych wampirów, stroni od ludzi. Skoro więc wszedł między was i zabija, to znaczy, że coś bardzo, ale to bardzo go wzburzyło.
Jest jakiś zestaw rzeczy, które wyprowadzają go z równowagi?
Jakby ci to wyjaśnić? Dettlaff nie rozumie ludzkiego świata, waszych zasad stosunków społecznych. Nie pojmuje waszych pokrętnych gierek, nie wie, co to kłamstwo czy zawiść.
Sugerujesz, że jest nieprzystosowany?
Sugeruje, że nieprzystosowanie bywa powodem konfliktów. Ale czy tak jest też w tym przypadku? Cóż, zamierzam się przekonać.